Witam wszystkich serdecznie. Mamy tutaj Tiguana, e, nie Tiguana, Skoda Octavię dwuletnią. E, na wymianę sterowania sterownika mechatroniki. Także musimy to, musimy odkręcić te wszystkie śruby. Tam z tych śrub odkręcamy dookoła wszystko. Mamy taką płytkę łączącą, która przechodzi na mechatronikę w ten sposób. Tak. I tutaj wymieniamy cały ten element bez błąd któregoś czujnika. I skrzynia wariuje, nie? Oczywiście mamy wszystkie nowe śruby. Oczywiście nowa miska olejowa z oryginału. No i oczywiście olej. Co do samej wymiany, to nie ma tragedii, jest do tego dobre dojście. I tam musimy tą kostkę wypiąć. Ona się trzyma na takiej zawleczce, którą też mamy nową. Wypinamy zawleczkę i, i zwyczajnie ją wysuwamy z, z miski olejowej, z tego miejsca tutaj, nie? Także nie przedłużając, nie przedłużając, bierzemy, wymieniamy sterownik mechatroniki, sterownik skrzyni. Oczywiście mechatronikę zaraz wyczyszczę, bo zawsze tak robię, żeby to było czysto, ale olej nie jest brudny, także no nie ma tragedii. Także, ale zawsze czyścimy, myjemy na czysto, składamy, otłuszczamy, składamy, żeby miało to wszystko ręce i nogi. I robimy adaptację, nie? Robimy nastawy skrzyni. Ja to mówię nastawy, jedni drudzy mówią adaptację, także zwał jak zwał, nieważne. Robimy adaptację i oddajemy do klienta i będzie na sto procent dobrze. Także zabieramy się za wymianę tego otóż elementu i pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia do kolejnego filmu.